Witam w kolejnym odcinku newsowym, tym razem z kilkoma naprawdę dużymi tematami. Jest ich naprawdę sporo, także przypomnę wam tylko o zostawieniu po sobie oceny na dole i już ruszamy z tematem. W ostatnich latach wiedźmińskie uniwersum poszerza się w niesamowitym tempie, czego efekty zobaczymy pod koniec tego roku. Bo zobaczymy nie jedną, a aż dwie produkcje w tym temacie. Pierwszą jest oczywiście kontynuacja serialu Netflixa w postaci drugiego sezonu, który zadebiutuje na platformie już 17 grudnia. Wszystkie te informacje ujrzały światło dzienne dzięki nowemu eventowi WitcherCon, o którym wspominałem wam w poprzednich odcinkach. W każdym razie to właśnie dzięki temu zobaczyliśmy zarówno oficjalny plakat, jak i oficjalny zwiastun produkcji.
When I say run, you run. When I say hide,
I have to stay.
you hide. Run!
To mogliście już widzieć, ale być może nie natrafiliście na tytuły odcinków, które bez ósmego ostatniego zostały również ujawnione. W zasadzie za dużo nam to nie mówi, ale na pewno jest to dodatkowa ciekawostka, która być może część z Was naprowadzi na przyszłe serialowe wydarzenia. Pojawił się też krótki teaser nowego potwora, który stanie na drodze naszego Wiedźmina w drugim sezonie. I ma być nim Leszy, co zapewne ucieszy sporą część fanów uniwersum. Wspomniałem jednak na początku o dwóch produkcjach, także co jeszcze zobaczymy na Netflixie? Film animowany Wiedźmin Zmora Wilka, który co ciekawe zadebiutuje już niedługo, bo 23 sierpnia. Tutaj też otrzymaliśmy pierwsze materiały promocyjne, w tym trailer oraz plakat. W tym przypadku o fabule nie wiemy zbyt wiele, wiadomo natomiast, że anime przedstawi wydarzenia dziejące się jeszcze przed tymi serialu aktorskiego i będzie skupiać się na postaci Vesemira. Dzięki tej premierze mamy nieco lepiej poznać wiedźmiński świat w tej szerszej perspektywie. I co ja mogę tutaj więcej dodać? Trailer drugiego sezonu Wiedźmina wygląda naprawdę dobrze. Wydaje mi się, że tym razem serial otrzymał znacznie większy budżet, co nie byłoby niczym dziwnym, patrząc na to, że pobił on swojego czasu rekordy oglądalności Netflixa. Plakaty obu produkcji też wyglądają estetycznie i zachęcająco, także zapewne obejrzę obie i to razem z premierą. Drugim dużym newsem jest oczywiście serial What If, który wywróci do góry nogami inne uniwersum. A chodzi oczywiście o Marvela. Będzie to zapowiadany od dłuższego czasu serial animowany przedstawiający alternatywne wydarzenia z tego superbohaterskiego świata. Tym razem dostaliśmy w końcu pełnoprawny trailer, który dał nam nieco więcej informacji i nowych scen.
Who are you?
The name's Captain Carter.
Gdzie widzimy chociażby powrót Tony'ego Starka, który zakończył już swoją przygodę w filmowym MCU. I widzimy tu nie tylko jego animowaną wersję, ale także słyszymy w dubbingu, bo zarówno on, jak i reszta aktorów, których postacie tutaj występują, użyczyli swoich głosów. I wedle moich przypuszczeń wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Chociaż myślę, że duża część odcinków Miłość, Śmierć i Roboty miała lepsze rysunki i animacje. Tak czy siak uważam, że Loki zrobił tutaj dobrą podbudowę samego konceptu multiversum, dzięki czemu takie dziwne wariacje wydarzeń nie będą aż takim zaskoczeniem dla widowni. Zobaczymy tutaj na przykład alternatywny świat, który został opanowany przez zombie, T'Challę, który stał się Star-Lordem i współpracował razem z Yondu, albo Steve'a Rogersa, który był Iron Manem. I całą masę innych odmian tego, co już znamy. Kiedy premiera? Już 11 sierpnia, jednak ponownie odbędzie się ona na Disney+, którego w Polsce jeszcze nie posiadamy. Dajcie znać, czy chcielibyście oddzielny materiał z omówieniem trailerów i scen, albo taki z samą recenzją i analizą całości już po premierze.
Journey to face the unknown and ponder the question, what if?
Marvel ogłosił, że nastąpił koniec pewnej ery, w której podpisywano wieloletnie i wielofilmowe kontrakty z aktorami. Zapewne ma to związek z nieco odmiennym kierunkiem, w którym podąża teraz MCU, gdzie nie ma już tak zwartej historii, a projekty są bardziej odrębne. Mimo tego, że nadal łączą się w całość. Tak też studio może sobie pozwolić na zmiany w obsadach i nie musi uwiązywać aktorów długimi kontraktami, jak to było w przypadku na przykład Roberta Downey Jr. i Chrisa Evansa. A jeżeli któregoś razu aktorzy nie będą chcieli przedłużać warunków, to studio może ich bez problemu wymienić, korzystając z multiversum. Jakiś czas temu, dość dawno, informowałem Was o kolejnej produkcji Marvela zatytułowanej Red Notice. Przez wiadome okoliczności premiera filmu została opóźniona i dopiero teraz mamy jakiekolwiek materiały, które potwierdzają to, że projekt nadal żyje. W rolach głównych zobaczymy trzy bardzo znane twarze: The Rocka, Ryana Reynoldsa i Gal Gadot. Co ciekawe, każdy z tej trójki grał albo dopiero będzie grał superbohaterską rolę. Dwayne Johnson poinformował na Twitterze, że premiera hitu ma nastąpić 12 listopada tego roku, więc czeka nas naprawdę sporo ciekawych premier w drugiej połowie tego roku. Będzie to film akcji dziejący się na terenie kilku krajów. Johnson będzie agentem FBI, który jest na tropie dwójki rywalizujących ze sobą kryminalistów, w których wcieli się właśnie Gadot i Reynolds. Projekt początkowo miał trafić do kin, co jednak uległo zmianie z powodów budżetowych, z czym nie miał już problemu Netflix, który wyłożył na niego 130 milionów dolarów. The Rock zaczął też wrzucać fotki z planu filmu Black Adam, który powoli nabiera rozpędu. Wchodzi on w skład łączonego świata DCEU i prawdopodobnie będzie on mocno związany z serią filmów z Shazamem w roli głównej.
Kiedyś dawno w jednym z odcinków ciekawostkowych na temat Marvela mówiłem wam o dziwnym koncepcie w komiksach, jakim był Thanos w jego własnym helikopterze z podpisem Thanos. Jest to dziwne do wyobrażenia w momencie, kiedy poznaliśmy jego filmową wersję, która jedną ręką rozwaliła Hulka i raczej średnio przydatny byłby dla niego ludzki helikopter. W każdym razie taka była wizja w komiksach i teraz udało się ją wprowadzić także do MCU w serialu Loki. Nie chcę wam tutaj spoilerować odcinka i serialu, ale w skrócie Loki trafił do miejsca, które zagina prawa wszechświata i multiversum, dzięki czemu możemy tam zobaczyć rzeczy z innych alternatywnych światów. I to właśnie tam zobaczyliśmy wspomniany Thanoskopter, a także chociażby żabę Thora, która co ciekawe była dubbingowana przez samego Chrisa Hemswortha. A samo pojawienie się helikoptera w MCU przewidział James Gunn, który opublikował 5 lat temu post w tym temacie. Odniesień w całym serialu jest znacznie, znacznie więcej, także dajcie znać, czy chcielibyście osobny odcinek podsumowujący całość. Zapewne podczas premiery tego odcinka jest już stworzona ankieta w zakładce społeczność, do której was teraz odsyłam. Przy odpowiednim zainteresowaniu wrzucę dla was właśnie taki materiał. Oprócz ankiety pamiętajcie też, żeby zostawić po sobie ocenę i komentarz na dole oraz subskrypcję kanału, żeby nie pominąć kolejnych rzeczy, które się tutaj pojawią. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale. Prawdopodobnie.